Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku Skorpiona, znak słoneczny, ascendent, księżyc, znak wedyjski. Zapraszam Was na horoskop na sierpień. Zrobimy krzyż celtycki i sprawdzimy Waszą sytuację, jak będzie wyglądała w sierpniu. Sprawdzimy też główną energię na sierpień. Zobaczymy wszystkie osoby spod znaku Skorpiona. Główna energia dla Was. Po rozkładzie będzie odpowiedź na Wasze trzy pytania. Możecie już teraz pomyśleć lub później podczas rozkładu. Drogie Skorpiony, zaczynamy. Wasza sytuacja w sierpniu. Przeszkody. Wasze myśli, stanowisko. Przeszłość, czyli jak do tego doszło, do tej sytuacji, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. I sprawdzamy. To jest planeta Jowisz i to jest opieka. Prawdopodobnie będziecie czuć w sierpniu, że macie przy sobie wsparcie, że macie przy sobie kogoś, kto się wami opiekuje. Może to jest ktoś, kto jest przy was, ale w sierpniu będziecie się na przykład z tą osobą spotykać albo mieć taki bliższy kontakt. Mocno tutaj Skorpion odczuje, że nie jest na świecie sam. O, być może to dla kogoś zarezonuje. Taka jest taka główna energia, że będziecie mieć takie poczucie, że jak dobrze, że nie jestem sama, jak dobrze, że mogę sam, jak dobrze, że mogę na kogoś liczyć, jak dobrze, że jest ktoś, kto jest przy mnie. Sprawdzimy, jaka wasza sytuacja. Rycerz mieczy. Tutaj może być tak, drogie Skorpiony, że w sierpniu poczujecie taki, jakby to powiedzieć, taki zew, o coś takiego, że gdzieś poczujecie, że chcecie na przykład zmienić miejsce zamieszkania albo chcecie gdzieś wyjechać, coś tak. Prawdopodobnie jeszcze teraz tego nie czujecie, ale w sierpniu przyjdzie do Was taki moment, że gdzieś nagle podejmiecie decyzję, żeby coś zmienić w swoim życiu, żeby gdzieś pojechać, żeby zmienić pracę, żeby zmienić na przykład kierunek studiów, być może to dla kogoś, po prostu żeby tak nagle zrobić coś, być może szalonego, jak dla Was, to będzie się tak wydawało, ale będziecie na to zdecydowani. Dlatego ta główna energia właśnie mówi o tym, że będzie przy Was ktoś, kto niezależnie od tego, jakie Wy decyzje podejmiecie, ta osoba przy Was będzie.
Ósemka mieczy, dwójka mieczy, ósemka buław. Ale tutaj jest taka sytuacja dla Was, że szybko się rozpędzicie i tak jakby i szybko zdacie sobie z tego sprawę, że być może to jest trudniejsze do zrealizowania lub nie macie na przykład środków, żeby gdzieś wyjechać, albo nie macie pomysłu, żeby tą pracę zmienić, ale to w takim razie to co ja mam zrobić? Czyli tak jakby jest taki zew was będzie, być może pod wpływem czegoś, na przykład jakiejś chwili albo pod wpływem kogoś, słów, ktoś coś powie po prostu i poczujecie taki zew w sobie, a później jest ósemka mieczy i dwójka mieczy, która mówi o tym, no ale no dobrze, no to zew poczułem, poczułam, ale co dalej? Jak ja to mam zrealizować? Co ja mam dalej ze sobą w ogóle zrobić? Ósemka buław, będziecie o tym rozmawiać, czyli to nie jest tak, że to skończy się po prostu na tym, że gdzieś tak was porwie coś i po prostu i koniec, tylko już to nasionko zostanie zasiane. Być może w sierpniu jeszcze się nic takiego wielkiego nie wydarzy, ale to nasionko już będzie. Już tutaj będziecie czuć, że potrzebujecie takiej zmiany. Ósemka buław. Będziecie o tym rozmawiać, być może też pod kątem właśnie tego, że będziecie rozmawiać z osobami na przykład z innej pracy albo z innego miasta, z innego kraju, czyli jednak jakiś ruch będzie wykonany. Przeszkody. Głupiec, ale się odwrócił. Czyli to jest, zobaczcie, głupiec jest odwrócony, czyli tak jakby przeszkodą jest to, że właśnie, że w sierpniu może być tak, że to jest tak, z jednej strony ten początek byłby możliwy, ale z drugiej strony może byłoby tak, że byłby wymuszony, albo żeby Was to po prostu nie ucieszyło. Bo to jest na przeszkodzie, w dodatku on jest jeszcze odwrócony. Ja to bym odczytywała, że to jest takie podwójne, jeszcze nie, jeszcze po prostu dobrze, że czujesz tą chęć zmiany, zmiany pracy, zmiany miasta, zmiany kraju, jakieś cokolwiek gdzieś na przykład chcecie się nauczyć czegoś nowego. Dobrze jest tak jakby sprawdzić to. Ta ósemka buław mówi o tym, że być może nawiążecie jakieś nowe kontakty, będziecie rozmawiać na przykład z osobami, które już tam mieszkają lub które przeszły przez ten etap, bo na przeszkodzie jest to, że tak jakby no, tarot Wam podpowiada i wszechświat pokazuje tutaj, że to nie jest jeszcze czas, żeby to rozpocząć. Czwórka kielichów, czwórka buław, wisielec. Może być tak po prostu, że jest przy Was ktoś, kogo w tym, jak ten zew poczułyście, to po prostu tak jakby kogoś nie braliście pod uwagę. I tutaj na przeszkodzie jest to, że to jest ten początek jest tak jakby utrudniony lub nawet mało możliwy w sierpniu, dlatego że jest tak jakby jeszcze ktoś, kto jest, kogo też trzeba brać pod uwagę w tych Waszych zmianach.
Trzeba poczekać jeszcze na przykład na czyjeś decyzje, albo no, trzeba poczekać jeszcze na kogoś. Teraz zobaczymy Wasze myśli. Szóstka kielichów. Nie chcecie tutaj, jest tak pokazane, że Skorpion nie chce robić nic, żeby komuś sprawić przykrość, nic, żeby na przykład, żeby zepsuć jakieś kontakty lub żeby zepsuć jakąś relację. Bardziej tutaj ta sytuacja pokazuje to, że chcecie zrobić coś dla siebie. Być może, tak jak mówię, to jest będzie pod wpływem chwili. Gdzieś Was coś zainspiruje, na przykład usłyszycie coś, spotkacie kogoś, poznacie kogoś nowego. Teraz jest czas, który temu sprzyja. I to Was tak zainspiruje, że dlaczego nie, ja też bym chciał, że też spróbuję po prostu. Ale nie chcecie, bo tutaj na przeszkodzie jest ktoś, kto tak jakby mówi, ale co ze mną? I tutaj jest, Wasze myśli są takie, że nie chcę tego psuć, nie chcę tak jakby zostawiać kogoś, nie chcę jechać czyimś kosztem albo budować swoje nowe szczęście czyimś kosztem. Siódemka mieczy, paź buław, ósemka kielichów. Siódemka mieczy, ósemka kielichów i paź buław. Może być tak, słuchajcie, już tak dołożyłam i w myślach tu się pokazało u Was, że będziecie tak jakby, ja to tak poczułam, że to jest tak jakby w zastępstwie siebie złożycie komuś propozycję, czyli tutaj jest Skorpion, który po prostu bardzo chce, będzie chciał to zrealizować, ale że nie chcecie tutaj psuć jakiejś relacji, nie chcecie kogoś zostawiać, to tak jakby zaproponujecie coś, żebyście wy byli zadowoleni i ktoś też. To jest takie chyba powiedzenie, żeby był wilk cały, wilk syty i owca cała. O, coś takiego, że będzie taka propozycja, że jednak chcę to zrealizować, ale będę Cię na przykład odwiedzał, albo no jakkolwiek po prostu. Bo tutaj ta chęć u Was w myślach tej zmiany no już jest. To też może być zawodowo, że po prostu przyjdzie do Was taka myśl, żeby jednak na przykład tą pracę zmienić, a w tej pracy jest ktoś, kto nawet na Was liczył, ktoś, z kim dobrze Wam się pracowało i tutaj być może na przykład przyjdzie Wam do głowy, żeby to jakoś tak podzielić, czyli jednak pójść do tej nowej pracy, ale nadal mieć kontakt na przykład z tą osobą. No zobaczycie, to są w Waszych myślach. Na jakiś pomysł wpadniecie. Ale siódemka mieczy, ósemka kielichów mówi o tym, że w Waszych myślach jest, że ja to i tak będę chciał zrealizować i tak. Jeżeli sytuacja mnie zmusi, to po prostu zrobię to jakoś tak sprytnie. Jeżeli tak jakby osoby będą ze mną współpracowały, no to ja też będę wobec nich fair. Przeszłość, która doprowadziła do tego, szóstka mieczy. Być może w tym obecnym miejscu, w którym mieszkacie lub w tym mieście, w tym kraju, w tej pracy, cokolwiek, po prostu w jakiejś sytuacji waszej życiowej jest, to wygląda tak, że Wychodzicie z kłopotów. O, czyli to nie jest, to jest taka strefa komfortu, ale ta strefa komfortu wygląda w ten sposób, że są kłopoty i znajdujemy rozwiązanie i przez chwilę jest dobrze. I potem są znowu jakieś tam niedogodności, znowu są być może jakieś spory, jakieś nieporozumienia i znowu z tego wychodzimy i znowu jest dobrze. Tak to wygląda. Czyli takie naprawianie sytuacji. Piątka pentakli, karta gwiazdy. I ta przeszłość, która doprowadziła do tego właśnie, to u Was to się pokazuje tak, że Wy coraz częściej odczuwaliście to właśnie w ten sposób, że to nie jest coś, co jest dla Was, coś, co prowadzi do przyszłości, coś, co jest ku przyszłości. To jest takie łatanie, tak jakby powstaje jakaś dziura, wy łatacie tą dziurę albo naprawiacie właśnie tą sytuację i przez chwilę jest dobrze. I potem za chwilę powstaje nowa dziura, nowa rysa. No to Wy znowu lepicie, naprawiacie i znowu. I to zdacie sobie z tego sprawę, że potrzebujecie po prostu radości z życia, jakiejś motywacji, jakiegoś wyzwania. Potrzebujecie czegoś więcej w tej sytuacji, która Wam tego po prostu nie daje. Karta gwiazdy. No to tutaj mogły być takie wyraźne sygnały, że już od dłuższego czasu jesteście w czymś, co po prostu wymaga tylko co chwila takiej naprawy, poprawy, a tak jakby nie widzicie w tym potencjału w ogóle na przyszłość. Teraźniejszość, dziewiątka kielichów. No, bardzo możliwe, że Skorpion idzie w stronę spełnienia swoich życzeń, swoich marzeń. Rycerz kielichów, dziewiątka buław, szóstka pentakli. Ale chcecie to zrobić sami. Zobaczcie, jaka piękna karta jest. Chcecie to zrobić sami. Te marzenia, bo tutaj nawet jest ktoś, kto chciałby Wam pomóc. Jest rycerz kielichów, czyli ktoś, kto chciałby Wam umilić życie, ktoś, kto chciałby być przy Was, ktoś, kto po prostu... No, tak, to jest taka energia, ktoś tam kręci wokół Was. Być może to jest też coś dobrego, ale Wy tego nie chcecie. Nie chcecie takiej energii, nie chcecie takiego wsparcia na chwilę. Jeżeli już, no to wspieraj mnie cały czas, ale tak, żeby na przykład, to może być taka energia, że na przykład ktoś znajomy, przyjaciel mówi, tak słuchaj, nie wiem, wyjdźmy gdzieś na miasto, gdzieś jakieś, nie wiem, przez chwilę spędźmy czas. To tutaj taka energia Was nie satysfakcjonuje, bo Wy jesteście nastawieni na to, że chcecie zrealizować jakieś swoje marzenie, swoje życzenie, ale chcecie to zrobić sami, tak żeby to był pełen sukces, czyli będziecie się bronić przed takimi chwilowymi pocieszycielami. Najbliższa przyszłość? Królowa Pentakli. Myślę, że to jest energia właśnie tej osoby. Czyli tutaj bardzo możliwe jest, że Skorpion zwróci się do kogoś, kto jest stabilny, ale ktoś, kto jest też odpowiedzialny i być może Decyzyjny też, to może być ktoś na przykład, jeżeli to jest zawodowa sytuacja, to ta osoba może Wam tak realnie pomóc, czyli da na przykład napisać list, rekomendacje może Wam wystawić, albo po prostu w jakiś sposób Was polecić. Ktoś, kto może Was wesprzeć tak realnie. Ktoś, kto, tutaj też tak to poczułam, słuchajcie, ktoś, kto nie będzie miał za bardzo z tego korzyści. Ta osoba nie będzie miała z tego korzyści, poza tym, że może to zrobić. Może Wam pomóc w ten sposób. I to jest tak, kochani, pokazane, że to jest wybór tej osoby. Czyli tutaj Skorpion, żeby nie czuć się w jakiś sposób, nie wiem, zobowiązany czy winny, że kogoś prosi, jak ktoś na przykład, bo taka jest energia, że to jest ktoś, kto będzie miał, jeżeli korzyści, to jakieś niewielkie, być może satysfakcję, że mógł pomóc, więc pomógł. Czyli tutaj jest taka energia, to jest wybór tej osoby, że ktoś Wam daje tą rekomendację albo pomaga Wam w jakiś taki materialny sposób, też tak może być, ale to jest wybór tej, decyzja tej osoby. Tutaj jest karta kochanków, jest piątka mieczy, dwójka kielichów. No może być tak w najbliższej przyszłości z osobą, z którą Was dużo łączy, uczuciowo, jesteście powiązani ze sobą, to tutaj no, mogą być jakieś rysy. Być może to jest też ta energia, która się tutaj pokazała, ta w przeszłości, jeżeli to dotyczy cała ta sytuacja, no to tutaj tak jakby będą kolejne rysy, które... Bo to jest w przyszłości, także drogie Skorpiony, zobaczycie, czy znów będziecie łatać, czy znów będziecie naprawiać, czy tak jakby zostawicie to trochę tą sprawę swojemu losowi. O, czyli tutaj tak jakby nie będziecie na siłę tego naprawiać, tylko zobaczycie, co się wydarzy. Tak puścicie chyba trochę kontrolę. A jeżeli ta sytuacja tutaj jest zawodowa, a wy tutaj właśnie macie kogoś, z kim jesteście związani, to być może to jest ktoś, kto nie podziela waszego entuzjazmu i ktoś, kto w jakiś sposób odczuwa, że to wszystko też wpłynie na relacje pomiędzy wami. Jakaś taka niezgoda będzie, coś takiego. Król kielichów. Tutaj tak jakby wasze połączenie aż tak bardzo na tym nie ucierpi, ale być może nie będziecie się zgadzać w tej kwestii. Może tak być. No zobaczycie, to będzie się działo tak, myślę, że tak w ciągu miesiąca, nie na początku, tylko tak bardziej w ciągu. Wasze nastawienie? Siódemka buław.
Nastawienie jest takie, słuchajcie, że trochę tak, dajcie mi trochę wszyscy święty spokój, pozwólcie, że to ja będę podejmował decyzję, pozwólcie na to, że zrobię to, co będę uważała za stosowne lub co będę uważał za stosowne, to, co jest dobre dla mnie. Tutaj to jest taka energia. W miesiącu sierpniu niechętnie przyjmuję rady, niechętnie przyjmuję takie pocieszycielki lub pocieszyciela, na przykład kogoś tak na chwilę. Tutaj jesteście skupieni na sobie, tutaj gdzieś Wam jakiś pomysł wpadł do głowy i będziecie chcieli go zrealizować, czyli takie jest nastawienie. Nie potrzebuję tych rad, chcę to zrobić tak, jak ja to widzę. Sąd, Królowa Kielichów, Czwórka Pentakli. Tutaj nastawienie właśnie macie takie, że jeżeli jesteście w relacji, gdzie są uczucia, w związku, gdzie są uczucia, chcecie to zachować. To nie jest tak, że to być może tutaj to wpłynęło na to, ale to tak jakby ten wasz związek uczuciowy, nie chcecie go w jakiś sposób zmieniać, nie chcecie go psuć, chcecie to zachować. Zakończyć chcecie inne sytuacje w waszym życiu, które już dla was nie są dobre, które po prostu chcecie zmienić. To jest sąd ostateczny, tak jakby chcecie się porozliczać z kimś i zakończyć to całkowicie i wejść w coś nowego. A ten związek, tak jak mówiłam, uczuciowy, takie macie nastawienie. Niech on będzie, niech to uczucie nadal będzie tutaj. Nawet czy ty się z tą zgadzasz, czy nie zgadzasz, niech to nie wpływa na moje decyzje. Czynniki zewnętrzne? Miarkowanie. No myślę, że tak. Myślę, że tutaj w sierpniu, jeżeli jesteście z kimś w związku właśnie, to może być też przyjaźń taka silna, na przykład jeżeli z kimś macie, to nie ucierpi to na tym. Ta wasza rewolucja, którą tutaj będziecie wprowadzać, tą zmianę, tą transformację, w końcu jesteście skorpionami, ona tak jakby ten wasz związek na tym nie ucierpi. I tutaj ta osoba zda sobie z tego sprawę. Tak w ciągu tego miesiąca. Cesarz, paź pentakli, paź kielichów. Może być tak nawet, że to Wam dobrze zrobi, bo prawdopodobnie na zewnątrz jest ktoś, bo to jest tak, to może dotyczyć właśnie odnośnie Waszego związku, a tu jest cesarz i paź pentakli, paź kielichów. No bardzo prawdopodobne, że dla Skorpiona, słuchajcie, to może tak jak mówiłam, jeszcze w sierpniu się na przykład nie wydarzyć, ale te energie już wchodzą. Ale od września możecie zacząć nową pracę. Możecie zacząć nową pracę, możecie dostać w sierpniu na przykład propozycję od kogoś. Jest cesarz, czyli ktoś tak jakby zawodowo albo w jakiejkolwiek innej sytuacji zainteresuje się Wami. Ktoś będzie Wami żywo zainteresowany, że na przykład będzie chciał Was widzieć w swoim zespole, no nie wiem, w swoim domu, być może to jest zmiana mieszkania. Taka jest z zewnątrz energia. Dobrze, to ja mam dla Ciebie propozycję, czyli ktoś Wam będzie, bo to jest cesarz, czyli świadomie ta osoba będzie Wam chciała coś zaproponować. Bardzo, bardzo ta osoba będzie tego chciała, ale pamiętajcie, że zaczynamy od tego, że to Wy robicie jakiś ruch.
Nadzieje lub obawy. Trójka buław. Nadzieję macie na... To może być też nowy związek, taka na przykład współpraca, bo tutaj ten związek uczuciowy pokazuje się, że ta przyjaźń, czy to uczucie, jeżeli macie właśnie taką relację, ona jest dobra nadal, ale macie nadzieję albo na bardziej stabilny związek, albo na całkiem taki nowy, ale na przykład ten zostaje, ale jeszcze mieć kolejny związek, na przykład jakąś relację taką przyjacielską z kimś, albo no, taką macie nadzieję, że coś nowego w waszym życiu z kimś zadziała, czyli nowa współpraca, nowy układ, jakaś nowa grupa w waszym życiu. Rycerz Pentakli, rycerz buław, paź mieczy. No, jesteście zainteresowani swoją nową drogą w życiu. Będziecie tym bardzo zainteresowani, zaciekawieni, co mnie czeka, co dalej będzie. Tutaj jest rezultat w sierpniu. Cesarzowa. To bardzo możliwe, że wejdziecie do nowego zespołu na przykład, czyli w tej nowej pracy zostaniecie przyjęci jako takie osoby, które nie są tak jakby nie zaczynają od zera, czyli jeżeli tutaj to z wami zarezonuje, zaczynacie na przykład nową pracę, to tak jakby przechodzicie z tym doświadczeniem, które już macie. Jeżeli cokolwiek tutaj wprowadzacie jakąś nową właśnie zmianę, to to, co już macie, ta wasza wiedza idzie razem z wami. Czyli tutaj dostaniecie być może takie stanowisko dla was korzystne, czyli ta zmiana będzie dla was korzystna. Być może poczuliście się na przykład w tym miejscu, w którym jesteście niezbyt docenieni i ktoś doceni was bardziej. Czyli te propozycje będą od cesarza i cesarzowa, przyjmiecie je. Będziecie się czuć, że to jest dla was dobre, to jest właściwe miejsce. Czyli ta zmiana bardzo możliwe, że wyjdzie wam na dobre. Siódemka pentakli, koło fortuny, kapłan, królowa buław. I to jest, tak się to jeszcze, drogie skorpiony, pokazuje, że to jest sprawa rozwojowa. Cały czas to jest sprawa rozwojowa, czyli to będzie dla Was satysfakcjonująca zmiana, ale cały czas na przykład szef Wam powie, czy albo w tej firmie po prostu w tym miejscu będzie tak, że to jest pierwszy krok, że tutaj jeszcze możesz wiele osiągnąć, bo cały czas to jest siódemka pentakli, koło fortuny. Jeszcze to wszystko się może zmienić, tak jakby jeszcze na lepsze, ale to dużo będzie zależało od Was. Kapłan, królowa buław. Królowa buław to jest właśnie od Waszego podejścia, od tego, jakim jesteście osobami, co reprezentujecie sobą, Wy jako osoby, czyli tutaj będą zwracać uwagę na Was, ale też na Wasze reakcje, na Wasze zachowanie i też na tą, jaką na przykład atmosferę wprowadzacie. Jeżeli to jest właśnie nowa grupa, to jaką atmosferę wprowadzacie, to będzie też bardzo ważne.
Czyli tak jakby wszystkie aspekty, Wasza praca też, ale to, jakim jesteście ludźmi, jaką macie energię, jakie macie wibracje, również. Jaka rada? No zobaczcie, transformacja idzie do Was. Idzie do Was transformacja i także po prostu ta zmiana i tak nadchodzi. Może w sierpniu, tak jak mówiłam, jeszcze całkiem nie będzie, ale ta zmiana nadchodzi. Jest trójka kielichów i król mieczy. Wejdziesz, drogi Skorpionie, prawdopodobnie w nowe towarzystwo, w nową grupę, w nowe osoby, które już są tak jakby zgrane. I żeby o tym wiedzieć, że tutaj trzeba mieć świadomość, że będziecie się tak jakby tak sprzedawać w cudzysłowie od samego początku, bo to jest grupa osób, które się już zna i to wy wchodzicie w tą grupę. 10 pentakli. Czyli wnosicie swój wkład w swój dobrobyt, król pentakli, w taką grupę, która już jest taka zaawansowana, ale to jest pokazane, że macie drogę otwartą, tak jakby drzwi macie otwarte do tej grupy. No, ciekawe. Odpowiedź na Wasze trzy pytania. Odpowiedź numer 1. Tu jest piątka. Podążaj za swoją energią, czyli po prostu tam, gdzie Cię faktycznie ciągnie, gdzie Cię po prostu, gdzie czujesz, że powinieneś pójść. Odpowiedź numer 2. Tu jest Mars. Tutaj jest taka podpowiedź dla Was, żeby podejść do tego kreatywnie, żeby podejść do tej sprawy kreatywnie, czyli to wszystko, co jest w Was, na przykład jeżeli to jest jakaś taka, faktycznie będzie nowa praca, no to żeby tą swoją kreatywność, te swoje pomysły, to jest taka karta maga też być może, wprowadzić to, czyli ta magia, która w Was jest, bo jesteście skorpionami, żeby po prostu, to jest ten Wasz dar, żeby to pokazać, jeżeli pytacie o to, a jeżeli nie, no to po prostu, żeby tą swoją kreatywność jak najbardziej skorzystać ze swojej kreatywności w tej sytuacji. Tu jest dziesiątka. Jest 10 dni, 10 tygodni. I tutaj jest taka podpowiedź, że prawdopodobnie może być tak, że będzie taki drobny falstart i za chwilę zaczniesz jeszcze raz. Może tak być. Drogie Skorpiony, bardzo Wam dziękuję za to czytanie. Wszystkiego dobrego życzę w sierpniu. Tutaj, tak jak mówiłam, w sierpniu się jeszcze to wszystko może nie zadziać, ale te energie już tak. Być może na którymś etapie się zatrzymacie, ale energetycznie już te zmiany przychodzą do Was. Gdzieś pod wpływem takiego impulsu. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną, dajcie mi znać, kochani. Wszystkiego dobrego.